Późne noce na postoju przy autostradzie. Ray zauważał rzeczy, które umykały innym. Obserwował każdego kierowcę. Kto jest zmęczony? Kto jest rozproszony? Kto jest niebezpieczny?
Pewnej nocy młody kierowca ledwo stał, klucze w ręku, gotowy do jazdy.
Ray go zatrzymał. Hej, kolego, wyglądasz na wyczerpanego. Darmowa kawa w środku. Kierowca niechętnie się zgodził.
Pierwsze życie uratowane. Ray prowadził notatnik. Jeden znak. Życia może uratowane. Kierowca ciężarówki, 18-kołowiec, walczący z sennością. Ray zadzwonił do swojego przełożonego.
Pielęgniarka po 16-godzinnym dyżurze. Ratujesz życie, pozwól mi pomóc uratować twoje. Student po tygodniu egzaminów. Twoja edukacja nie jest warta umierania. Noc po nocy, rok po roku, znaki się mnożyły. Ray stworzył bezpieczną przestrzeń. Krzesła, koce, budziki.
Odpocznij tutaj, za darmo. Lata później ten pierwszy kierowca wrócił z żoną i synem. Uratowałeś mi wtedy życie. To jest mój syn. Ray dodał swój tysięczny znak.
1000 żyć, 1000 rodzin. Reporterka robiąca materiał o bezpieczeństwie na autostradzie odkryła notes Raya. 1247 uratowanych, ponad 15 lat. Pracownik stacji benzynowej uratował 1247 żyć. Ray po prostu powiedział, że każdy by to zrobił. Pojawiły się dziesiątki ludzi. Wszyscy, których Ray uratował. Jesteś powodem, dla którego moje dzieci mają ojca. Państwowa Policja Drogowa uhonorowała go.
Nagroda za ratowanie życia cywilnego. Nazwali ją jego imieniem.
Ray's Rest. Oficjalne strefy bezpieczeństwa na każdej stacji autostradowej. Ray szkolił innych pracowników, jak rozpoznawać znaki, jak interweniować, jak ratować życie. 50 miejsc odpoczynku w całym stanie, tysiące uratowanych żyć. Ray nadal chodzi na swoje nocne patrole, nadal obserwuje, nadal ratuje życie. Jeden pracownik stacji benzynowej, 1247 żyć, bo zwracał uwagę. Bohaterowie nie zawsze noszą peleryny, czasami noszą identyfikatory.